Yo!
Yo, motherfucker! Pan Wojtaszewski sprawdził grunt.
Wow! No kurwa, skaczecie czy nie? A jak ja przeskoczę? Ja pierdolę.
Nie. <laughs>
No ty kurwa dałeś cwaniaczku, a nie.
No to kurwa cwaniaczku jebany ty. Zobacz moją wagę, a swoją kurwo. Ty to kurwa powinien palcem w dupie przepierdolić. To jest Tomasz Konkolewski. Przeleciał!
Nogawkę se przypierdoliłem, nogę.
No, oto Messerschmitt.
Tak to jeszcze dalej bym...
Ja będę tak jak wtedy tak ona kota leciał, kurwa.
Jeszcze dalej kurwa bym skoczył.
Ja bym musiał mieć stary...
Jest Messerschmitt!
Spokój!
Room on the wall!
O, dawaj.
No pierdolę ile pokrzyw.
Ubi tam.
Znaczy chujowo bym. I krótkie spodenki, kurwa.
Dawaj.
Jebanie się skoczyć stąd. To chujowo, weź.
Tomek wam trasę wyrobił.
Dawaj, kurwa, się stanąłem.
No to dawaj, a nie, to ci kurwa trwania.
A jak przeskoczę, to zostaniesz pierdol, dobra?
No to co?
Oj, są zakłady! Są zakłady!
Jasiu, przeskoczy i dostaniesz szluga.
Oj, zakłady! Tomek podbija, da ktoś więcej!
Aś ty chuju. Daj na chwilę tego.
Dostaniesz kurwa hita.
Na razie jest skoczek sezonu.
Ja tu sprawdzam, czy nie przekroczyli linii. Kurwa.
Kameruj Jaśka, a nie Konkola kameruje tego.
No Konkol kurwa to jest na razie mistrzunio go trzeba.
A skąd mam się wywieźć?
Z kątowni kurwa.
Kutasa.
Pierdol!
Po Jasiu! Leciał! Jest nasz Messerschmitt drugi.
A teraz Błażej.
Jest Pitepa. Błażej Przewłocki.
Jak on się wpierdoli, to...
O, to kurwa tamtych wypierdolił.
To byś na środku byś...
Nie, normalnie, tamten by przeskoczył.
Kurwa, ale kują jebane.
No ja się popatrzyłem zajebiście.
Dobra, będziemy zdrowi panowie.
No i co ciosy, kurwa?
Macie, ugniotłem wam.
Tak, wyskoczę.
Panowie, już 5 minut leci.
Ja pierdolę.
No chuj, skacz.
No bo klisze się kończą.
Cwaniaczki z miodem w uszach, kurwa.
Jeszcze raz, Jasiu.
Cwaniaczki z miodem w uszach.
No to kurwa, dawaj z powrotem.
Grochu tam.
Dawajcie, kurwa, Jasiu.
Grochu to jest koordynator techniczny skoku.
Dawaj, Chopin, daj ślugi ci przytrzymam.
Dawaj, dawaj Jasiu tam, stój tam lepiej złap.
Jasiu, kurwa, w traperach się skoczył, a wy, kurwa, w najeżdżkach nie możecie.
Łap! Jasiu, weź tam usiądź gdzieś.
Dawajcie.
Czy szlugi wpadną do wody? Jednak nie.
Ładno.
Tomek siedzi zadowolony.
Dawaj, kurwa.
No jak?
Chopin, dawaj tak jak ja, bez zastanowienia, kurwa.
Jeszcze się wpierdalę. Na kota.
Ja bez zastanowienia jebałem.
Dawaj. No.
No Jasiu bez zastanowienia pierdolnął i chuj.
Ochlapał go tym miąższem.
Miąższ.
Ja to pierdolę chyba.
No to dawaj.
Oj, pojara już, już.
Wejdźcie mu.
Jak ja miał stare buty, to bym ze 4 razy już wszystko.
No.
Jasiu, pokaż buciki swoje.
A Dacia, kurwa.
A jak, kurwa?
A patrz kurwa na moje.
To są tiempo, kurwa.
Tomek, jeszcze raz przybliżenie zrobiłem.
Chopin nie ryczy.
Patrzę zobaczyć te najeczki.
A spodnie?
Spodnie remizowe, strażackie.
Ja mam czyściutkie, chłop.
O kurwa, jaka kara wyrobiona.
No dawaj!
Kurwa, panowie, bo już 5 minut. 11 sekund.
No to dawajcie.
Lecisz pierwszy czy ja?
Pojara, Fryderyk Chopin.
Dawaj, Chopin!
Fryderyk Chopin!
Fryderyk Chopin!
Chopin! Fryderyk Chopin!
Sokokiem!
Szokokiem! Szokokiem!
Na YouTube kurwa zjebiecie, nie?
Sokokiem! Sokokiem!
Przerósł to słabo.
Jakie kurwa YouTube? Pitepa, chwila zastanowienia, modlitwa.
Cwaniaczki z miodem w uszach. Po.
Ale się zatrzymał! Coś spłoszyło jego uwagę.
To jak ja bym stąd biegł, nawet bym się nie wybił.
No widziałeś, jak ja kroka dałem.
Odejdź dalej. Odejdź dalej trochę.
O, dobra, dobra, dobra.
Tutaj trzeba widzieć. Jasiu, odejdź.
To ja się odejdź.
Jasiu, wypierdalaj.
No odejdź, bo tam nie będzie widać, jak ktoś się wpierdala.
To nie zejdzie tutaj.
Jak ja tam nie trafię, bo mam...
Konkol ci ugniecie, daj konkolowi konkol.
To ugnieś mi tu.
No kurwa.
Ugnieś. To się nie wpierdol.
Dawaj.
Dobra, to ja się kurwa będę jebał, ty.
O właśnie.
Ja pierdolę, jak się tam nie...
Jest ekipa Messerschmitta.
Cioty, cioty!
Zobaczcie,
Jasiu tu zwycięzca Ligi Mistrzów UEFA The Champion.
Kurwa cwaniaczki, nie konkol?
No.
A tak cwaniaczą, cwaniaczą.
No co, no cwaniaczyliście się.
weź o tyle ode mnie większe nogi lepsze, ty. Ja chyba lepsze.
Tomek poprawia te swoje buciki. Nówka funkiel nieśmigane.
Kurwa, bym miał takie buty jak konkol, albo jak ty, to bym kurwa już 5 razy przeskoczył.
No Jasiu tutaj daje poezję, włosy. Cicho, kto leci?
Chopin! Chopin!
Chopin!
Dawaj!
Tu chodź, rekin, oddal się, żeby tam było widać.
Czekaj, na razie nie nagrywam.
Tu gdzieś tam, kurz.
Ale dobra, dobra.
Na razie nie, bo ja muszę wyćwiczyć sobie.
Ja.
Dawaj!
Daj kurwa!
Dawaj, dziurka!
Tak?
Stepa, dawaj.
Ja bym się stąd wybił, ale kurwa.
No.
Ja pierdolę.
Kurwa już
Kurwa w takich traperach, kurwa, nie?
5 godzin.
Kurwa, Jasiu.
Bo to jest lepsza ściecha.
Jasiu kurwa w traperach przeskoczył, a wy nie?
Tutaj tutaj.
A teraz wiem, jakie buty będę brał na rower, te trapery ciężkie.
No.
Jak się wybije, to ja pierdolę, będę leciał.
Jeszcze kurwa masz to obciążenie, tak cię bujnie, to polecisz. Tomek jest ta, pierwszy przeskok w rufie, ta blizna na czole.
Ej, tu stołek jak przez niego przeskakuje.
Nie ma, tu musisz.
No co nie?
No dobra, ale tu jest cięższy rów.
No. No właśnie, tam kurwa krzaki są. Niech leci.
Czasami.
No pitepa dawaj.
To dawaj tam.
Grochu.
No jaki many ty. Dawaj, grochu.
Dobra, nagrywaj, bo ja skaczę.
Oj, pojarka.
No dawaj pitepa, tak.
Dawaj, Reki.
No pako kurwa, rekin ma wagę ty.
No. Ja mi się wpierdolił.
Nie chcę się wjebać.
I to ostro.
I główka z siebie robić na YouTube. Że tak bym leciał.
Gdzie kurwa? To naprawdę jest.
To byś się wybił, człowieku, byś przeleciał tam do sterty doleciałbyś. Tak się...
Z tego kołka by było zajebiście skakać.
A jak przeskoczę pitaka przeskoczę.
<coughs> Którego?
Którego? Z tego.
O!
Nie? Tam to ty, ja też. I co cwaniaczki z miodem w uszach, kurwa.
No i dobra, to nie.
Jeszcze raz bym stąd mógł zajebać.
Dawaj.
To dawaj. Pokaż, ale byś musiał te pokrzywy tam wyjebać. I za dużo się poparzyłem tym.
O stąd jakbym przypierdolił.
Ja też mogę spróbować.
Odejdź.
Tomek powtórka.
O Jasiu, nie?
Łódź! Replay!
Nie do
Replay!
Chuja bym, nie no, jakbym miał stare spodnie, to bym spróbował.
Masz moje, Jasiu. Papojara już chyba się szykuje do skoku. Jest! Przeleciał!
No to też stołka sobie przeskocz.
No ale kurwa, co to robię?
Ale noga boli, jak się wybija
Congratulation!
Dawaj na Tomka!
z stołka.
Congratulation!
Oła, kurwa, poparzyłem się.
Pa Tomek, Tomek, a jednak nie.
Co ty kurwa, nie ryzykuj lepiej.
Wiesz, jak noga boli?
Ciebie to się nie wiem.
I tak ma stare spodnie, nie twoje.
Bo teraz to. Odsuń się, kurwa.
Ważny. No pitepa, kurwa.
O, widziałeś!
Bo stamtąd, człowieku, to jest ja sam.
No to dalej pierw na tamtą.
O,
Idziemy dalej.
super stąd, no.
Ale nie w tym samym miejscu, no kurwa.
Ale noga boli, jak tamtego koka się wybijesz. Aż mnie pięta, kurwa, boli.
Ja wolę stąd.
A jak tam masz?
Kto skacze, kurwa, kto skacze?
Jara wypierdalaj.
Pa Jasiu, Messerschmitt. <laughs> Aj! Dobrze, że te ABS-y są czynne.
Za dużo kurwa ślizgania się jest. Ta górka mnie spieszyła.
Weź sobie trawę, bo się zahaczy.
Gdzie trawę?
<laughs> A jakby Jasiu się tak poturlał to...
Ja bym się skoczył.
Jest! Ucz! Replay!
Tam noga.
Replay! Tomek!
No czekać do wiatry.
Czekaj, to ci tepa na razie nie skoczy.
No dawaj ty stąd, ja tego nie wezmę.
No co kurwa, i ty nie skoczysz.
Pitepa z najłatwiejszego punktu ci iść do.
Co chciałeś na rowy? Pitepa chciałeś na rowy.
Tepa kurwa z najłatwiejszego
Popal.
Dam radę stąd? To mnie kurwa, bo nie widzę kołka. Kołka? Stąd chcę mnie wbić. No nie dolecę.
No to leć.
Ja to
Panowie, robimy doping dla Błażeja Przewoskiego.
Jak kogo przeskoczył stąd, to ja też bym przeskoczył.
Przeskoczyłbyś jak ja?
No.
Dobra, leć pierwszy.
Ja próbuję też z walnąć, jak pierdolę zletować na dół, czy ja stąd nie dam rady. No, no nie dam rady stąd!
Czemu? No to dawaj z góry.
No.
Ja bym może stąd bym pierdolnął nawet.
On ma się dalej. Bo jak się wybijesz w powietrze mocno.
Ale pa, jak się wybijać też taki kąt i on...
No to...
No ale to się kurwa łatwo mówi, a ciężko się robi.
Nie?
Kameruj, pałka!
Na dyngusa, dyngusa. Nie ma kurwa przeszkodził mu jeszcze.
Młody. Kurwa, to jest jeszcze łatwiej niż z dołu. A jak ja wolno biegłem, widziałeś?
Ja się mam zezwolenie od Jasia.
Ale dał radę!
Dał radę!
Chowaj.
Dobrze, że to na...
Patrzcie!
No dawaj! Ja się koło ciebie, ja się... Gdzie ty to ty za
Kurwa! Aaaa, kurwa nie!
Co ty kurwa kameruje?